Siema, słuchajcie, wczoraj do tego doszło i Newcastle United został kupiony przez <clears throat> tą arabską spółkę, o której mówiło się rok temu. Jak to piszą, wielkie przejęcie Newcastle United stało się faktem. Angielski klub będzie należał do konsorcjum złożonego z PIF, Saudyjski Fundusz Inwestycyjny, główny udziałowiec, PCP Capital Partners i RB Sports and Media, posiadające po 10% udziałów. <coughs> Sorry. Koszt operacji około 300 milionów. I teraz tak, ogólnie wziąłem tutaj sobie od Transfer Info na Instagramie post i filmik będzie się składał z jeszcze takiej części, że najpierw podam swoje przykłady, bo mam czterech zawodników, których Sroki mogłyby zakontraktować. Potem poczytamy sobie komentarze, więc zacznijmy od moich czterech propozycji. Początek w ogóle tego filmu miał wyglądać inaczej, tak na początku myślałem o całej 11, ale jakoś tak nie mogłem nic wymyśleć, więc stwierdziłem, że cztery nazwiska, które Sroki mogą skupić. Coutinho, Fekir, Wijndal i Orsic. Dobra. <coughs> Najpierw Coutinho. Coutinho myślę, że byłby po pierwsze taką fajną, nie chcę powiedzieć słowo gwiazdą, ale takim dużym nazwiskiem, które mogłoby dołączyć do Srok, gdzie mógłby się odbudować, bo w Premier League pamiętamy, jak wyglądał właściwie Coutinho w barwach Liverpoolu, więc dlaczego nie miałby tak wyglądać w barwach Newcastle. No i spoko by było, byśmy się go pozbyli, oni by go sobie mieli, ogólnie fajnie. Nabil Fekir, wziąłem go pod tym względem, że on mi bardzo pasuje do transferu do Premier League, zwłaszcza że on myślę, że chciałby zagrać w lepszej lidze niż La Liga, bo La Liga w tym momencie jest piłkarsko bardzo słaba. Więc myślę, że spokojnie mógłby trafić do takiego Newcastle. Wijndal to jest taki młody talent, więc myślę, że tutaj mogłoby być coś grane. I Orsic, ogólnie jest to gwiazda po prostu teraz Dynama Zagrzeb i po prostu mogłaby, fajnie by było, jakby tam trochę była w klubie z Premier League. Jest teraz komentarze pod tym postem. W końcu Saint-Maximin będzie miał z kim pograć. Wiecie, to jest tak różnie z tym Saint-Maximem, że on raczej będzie też grał do tej drużyny nowej. Ale jak to ostatecznie wyjdzie, to nie wiem.
Ikone, Gurini, Pedro Goncalves. Myślę, że w tą stronę będą szli. Może David Lille od lat mają słabość do Ligę. To czy oni mają słabość do Ligę, to nie wiem, ale Dawid, w sensie ten Jonathan David z Lille. Ciekawa opcja, ciekawa opcja. Ikone z Lille też byłby ciekawy. Guri i Pedro Gonzalez kompletnie nie wiem, kto to jest, więc się nie wypowiem. Wysyp fanów Newcastle, ale to wiadomo, że tak jest. Jonathan Ikone. Haalanda pewnie sobie kupią. Jeżeli chodzi o takie rzeczy pokroju Haaland czy jakiejś gwiazdy, no to wiecie, to jest tylko na razie jeszcze Newcastle. <coughs> To do takiego klubu oni muszą stać się takim jakby PSG Ligi Angielskiej, żeby taki Haaland, myślę, że chciałby tam pójść. Bo myślę, że i tak w tym momencie on by chętniej poszedł do City. Nawet przy takich pieniądzach, ale wszystko się zobaczy. No jest ciekawe, kiedy kolejny klub, który będzie o finansowe fair play. Różnie może być z tym finansowym fair play, wiecie jak to jest w tym roku, wiecie jak to jest. Ci z PSG są sprytni, żeby to omijać, a City jakoś tak to wydaje, że nie zauważają. To jest dobre na start Buksa. To jest ciekawe, bo Buksa jest włączony z Premier League, ponieważ podobno podczas meczu chyba z Anglią <clears throat> na stadionie byli ci skauci Leicester, więc mogłoby być tak, że on by tam trafił, ale raczej, czy on by tam, mógłby tam myślę, że trafić, ale zobaczymy. Może Brozović. Jest taka opcja, ale to raczej chyba by przyszedł za darmo i to po tym sezonie, bo po tym sezonie się kończy kontrakt z Interem, więc myślę, że po tym sezonie mógłby tam pójść, więc. I to są chyba wszystkie takie najciekawsze. To są takie najciekawsze właśnie takie transfery, jakie mogłyby być robione. Nie wiem, czy ktoś jeszcze mówił i jeszcze tak wam powiem, że w tym momencie jest to te Araby z Newcastle to są <clears throat> najbogatsze właściciele klubów na świecie. Jeżeli chodzi o cały ranking, to jest tak, że 10. zajmuje Inter, 9. Arsenal, 8. LA Galaxy, Siódme Chelsea, szóste Juve. <clears throat> Później jest na tym samym poziomie na czwartym RB Leipzig i Salzburg, trzeci jest City, drugie jest PSG i pierwszy jest właśnie teraz Newcastle United, więc będzie naprawdę ciekawie, ciekawie naprawdę będzie. I to chyba tyle, co chcę powiedzieć o tym Newcastle. <clears throat> Zobaczymy, jak poradzą sobie Szeroki w tym sezonie, bo na razie nie wygląda to najciekawiej, jeżeli chodzi o tabelę Premier League, co tam chyba ostatni w tym momencie od... Nie, przedostatni, bo ostatni jest Norwich. No, więc idzie słabo. Także to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Elo.